Pozdrowienia z więzienia właśnie dla ciebie ślę, zapamiętaj, to na patencie dobre jest. Fundament składany, właśnie zwrotek rozjebany, zapamiętaj to. Ja rapem oddany, RBG na bicie i Głubczycka strefa. Zawsze pamiętaj, bądź człowiekiem dla człowieka. Jestem tutaj raperem, a ty jesteś frajerem. To jest życie, które nigdy nie będzie naprawdę. Zapamiętaj gorzka pigułka zawsze połknięta. Zapamiętaj prawda, zawsze tu ominięta. Jestem zawsze na bicie, gdy on tu leci. Zapamiętaj to dla was, kurwa polskie dzieci. Tutaj na bicie, bez ściemy. Zapamiętaj te życiowe tutaj problemy. Chociaż było źle, zawsze, zawsze pamiętam. Zapamiętaj to płynie, zwrotka od serca.
PDW, PDW, pozdrowienia. Słyszysz właśnie, ten świat się tu zmienia. PDW, PDW, pozdrowienia. Słyszysz to jak bywa? Teraz mówię tobie siema. Ja tu jestem i będę. Głubczycka strefa RBG na bicie. Pozdrowienia przesyłamy, bowiem właśnie jak tutaj bywa. Każdy z nas tutaj już wie, bo to nigdy nie przegrywa.
Każdy wie, każdy wie, pozdrowienia z więzienia. Każdy to wie, każdy wie, pozdrowienia z więzienia. Ale wiem, ja miałem tu marzenia, że to wyjdzie nam właśnie na dobre. Chociaż wiemy jak jest, nie przyjdziesz na pogrzeb, ale wiem, wiem, wiem. Ja chcę być z ojcem, chcę być z mamą i zawsze być tu przy nich. Zapamiętaj, te słowa płyną od nich. Zapamiętaj to, właśnie płynę na bicie. RBG, Głubczycka strefa, takie mamy życie, chociaż czasami, kurwa, miewamy kłótnie. Zapamiętaj, nie bzdury, ja mówię absolutnie. Jesteśmy tutaj, jesteśmy dobrą paczką, zgraną zajebiście i mega tutaj hardcore. Zapamiętaj to, jesteśmy właśnie kochani. Zapamiętaj zawsze, jesteśmy tacy sami.
RBG Oficjal, tutaj jesteśmy. Pozdrowienia do więzienia, teraz wam tutaj przesyłamy. Słyszysz właśnie ten rap, który właśnie tutaj nigdy nie przestanie grać. To co właśnie brat teraz właśnie na bicie powiedział. Teraz dobre słowa, teraz wam tu odpowiedział. Słyszysz jak to bywa, to jest ten knockout, bo naprawdę właśnie wiem, to jest właśnie ten kozak.
Pozdrowienia, pozdrowienia z więzienia właśnie tak. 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 Pozdrowienia, pozdrowienia, pozdrowienia!
Pozdrowienia do więzienia. To myśli sobie tak naprawdę ten czas szybko się to zmienia. Pozdrowienia do więzienia. Szybko czas tutaj właśnie, szybko się to zmienia.
PDW, PDW, tu na bicie. Zapamiętaj RBG, Głubczycka strefa życie. Tak to jest, posłuchaj teraz tego, mój drogi kolego.
2020.